Korwa super pogoda, a ja nie mam memba. Nie no co robić? A wiem, wezmę moją zbroję, którą dostałem od dziadka Ludwika Dziesiątego tego z dynastii Nobów spod Longbridge. Nie no zajebista. Ten hełm i mieczyk to taki zajebisty, że nic tylko nosić i se w dupę wkładać hehe. Ta tarcza to normalnie żaden z trzystu Spartan nie miał, no może z czterystu, ale to inna historia. No to teraz pójdę po jakąś książeczkę sabotażysty od dziadka Ludwika oczywiście hehe. Szukam i nic, same pornole z Animal Planet. O jest coś. To piszę jak zrobić bombę atomową z kapcia i galaretki. No dobra, tylko skąd wziąć kapcie? Stasiek wypierdala, a już wiem, są w pokoju pewnie. Nie no Stasiek spierdala jej to ty. Oks mam kapcie. Korwa to jakiś zofila, nie Stasiek kradnie moje kondony i chce mnie wyrochać. Spierdalam, bo jak mnie wyjebie to choj. Nawet moja zbroja nie pomoże. Martwi i żywi ociekajcie, on jebie nawet gargolce i wiewiórki. Korwa ty pochoj, żeś rozpalił te ognisko, chcesz nas spalić czy co hech? Siema Leszek i Łukasz, uciekaj, bo Zofil atakuje. O wiem, schowam się za tamtym drzewem i choj przeczekam. Spierdalać noby. Nie no chyba już poszedł ten jebany zofil. Albo nekrofil H M, no ale może być też pedofil. Hehe, ale szczęście miałem, że uciekłem. Ok, dobra, idę po galaretkę. Zrobię bombę i wyjebię tego zofila w kosmos, już Saradomin się z nim policzy. Chociaż ja jestem za bandosem, bo zajebisty armor jest z tej marki hech. Dzień dobry, poproszę żółtą galaretkę w płynie, tylko nie z doktora Edgera hech. Masz i spierdalaj. Nara. Oki toki, mam wszystko. No dobra, to podłożę małą bombeczkę niedaleko od chaty tego zofila. Ech, mojej chyba nie zniszczy hehe. No to odpalamy. A to co? Ua, a, a, a.
Co się stało? Co się stało? Co się co się stało się e, Poweresa się rozjebało. O chyba za dużo galaretki hech. Korwa gdzie mój arm? Ja pierdolę jestem niezniszczalny ha ha ha. Albo arm był półzniszczalny. Hoj idę na chatę na pewno nie naroszona. O ja pierdolę same ruiny. Trzeba będzie odbudować korwa. Spierdalaj szczorze. Nie no korwa ciekawe co się stało z innymi hehe idę na g. Może chociaż bank ocalał. Ja pierdolę do litej skały wyjebało bank z leszost. Siema Stasiek.
Fuck you boo haha.
Korwa Stasiek też już jest zofilem. I Łukasz i cała rodzina Mostowiakow. Co ja do korwy Hojlindy zrobiłem? Za niedługo cały R S będzie podlegał zofilom. Korwa musi ktoś jeszcze żyć, niemożliwe, że wszyscy omarli. Halo halo o, o. Za halo w mordy fujarowalą. Jebany zofil. Korwa a to koniec. Runescape'a. Czy uda się uratować Runescape'a od zagłady? Czy znajdzie się ktoś na tyle silny? Chojwi. Dowiecie się tego w następnym odcinku na raleszcze hehe.